Witam na kanale Alis Games, jestem Beamhit i w tym oto odcinku przybliżę Wam kolejne dwa dodatki do Cienia Władcy Demonów. Najpierw jednak chciałbym Wam podziękować za udzielone wsparcie, gdyż to właśnie dzięki Wam odblokowano te dwa dodatki, które nie tylko ukażą się w druku, ale również wszyscy wspierający dany projekt, naszą grę na Wspieram To, otrzymają je gratis. Pytanie więc, co znajdzie się w Straszliwym Pięknie oraz Niepewnej Wierze? Straszliwe Piękno to dodatek poświęcony elfom, więc dowiecie się z niego prawie wszystko to, co chcecie wiedzieć, albo nie chcecie nawet wiedzieć o elfach i feerii. Nie będę powtarzał tutaj informacji z poprzedniego filmu poświęconemu elfom, bo byłoby to bez sensu. Skupię się więc tutaj krótko na mięsie mechanicznym, jaki oferuje ten dodatek. Dzięki tej książce będziecie mogli zagrać elfem, ale również hobgoblinem i pixie. Hobgobliny to krewniacy goblinów, trzon elfich armii, dar od króla goblinów dla królowej, by stawić mogła czoła trollom. Każdy hobgoblin wygląda identycznie, przynajmniej dopóki nie dorobi się jakiejś rany czy nie straci jakiejś kończyny. Żyją dokładnie 33 lata, mają cechy płciowe żeńskie i męskie oraz potrafią wpadać w straszny szał bojowy. Natomiast pixie to takie małe latające wróżki, słodkie to tylko kochane, pod warunkiem, że akurat nie kolekcjonują sobie oczu dzieci, czy na przykład nie robią zabójczych żartów ludziom. Są też oczywiście do wyboru nowe ścieżki. Dla eksperta przygotowano tylko jeden wybór. Pozwolę go sobie przetłumaczyć jako wyznający. To taki trochę właśnie jakby pseudokapłan. Ktoś, kto złożył śluby wiary potężnemu feerii. W przypadku ścieżek mistrzowskich dostaniecie tutaj o wiele więcej materiałów do zabawy, ponieważ jest ich do wyboru aż 10. Są naprawdę różne, od typowych klasycznych ścieżek, jak na przykład śmiertelnik dotknięty magią fej, czy łowca trolli, do trochę bardziej egzotycznych ról, bardziej takich ciekawych, jak Morrigan władająca krukami, czy muza inspirująca swoich towarzyszy. Feerii to istoty magiczne. Nic też dziwnego, że w tym dodatku znajdziecie kilka magicznych przedmiotów i reliktów oraz całkiem, naprawdę całkiem niezłą ilość nowych czarów, w tym zasady dla nowej tradycji magii fej. Potężni fej, podobnie jak ich pobratymcy z piekła, mogą obdarowywać zasłużonych śmiertelników przysługami, za co przy okazji nie trzeba też oczywiście sprzedawać z naszej strony duszy, jak w przypadku diabłów. Przysługi są też bezpieczniejsze i mogą przyjąć różne formy, od niestarzenia się, zostania obdarzonym nieziemską urodą, poprzez możliwość zamiany w zwierzę, otrzymania złotej monety, która zawsze wraca do właściciela, czy bandę małych, niewidocznych ferii, które to zawsze dbają o twój sprzęt i o to, abyś zawsze miał co zjeść. To oczywiście tylko część przysług, jakie można otrzymać za służbę potężnym elfim, lordom i paniom. Mistrzowie gry otrzymają w tym dodatku jedną przygodę oraz całkiem pokaźną ilość przeciwników do wystawienia przeciwko bohaterom. Standardowo otrzymujecie też przewodnik po elfich, bardzo zakręconych krainach. Natomiast co ma do zaoferowania niepewna wiara? To dodatek całkowicie skupiający się na przybliżeniu graczom najważniejszych religii w świecie – ról. Tych religii jest oczywiście, no jest ich trochę tam w tym świecie. W tym dwie najważniejsze. Stara wiara i Nowy Bóg. Jeżeli już oglądaliście poprzednie filmy lub trochę zainteresowaliście się tym tematem, to wiecie, że to bogów kształtuje wiara śmiertelników. Jeżeli ludzie zaczynają w coś mocno wierzyć, to potężna istota, najbliższa wyobrażeniom danych śmiertelników, zaczyna stawać się takim właśnie oto bogiem i przekształcać się na jego podobieństwo. Stało się tak na przykład z wieloma potężnymi elfami, które w wyniku manipulacji Diabolusa stali się właśnie bogami starej wiary. Tylko że oczywiście stara wiara i nowy Bóg to nie jedyne religie, o których poczytacie właśnie w tym dodatku. Jest na przykład tajemnicza wiedźma wiara, która wywodzi się ze starej wiary i praktykowana jest przez, no, wiedźmy, jak nazwa mówi. A mówiąc o wiedźmach, to mam na myśli właśnie takie klasyczne wyobrażenie wiedźm. I co ciekawe, każda bowiem wiedźma nosi w tym świecie ten swój taki charakterystyczny, wielki, spiczasty kapelusz z takim wielkim rondem. Są też mroczni bogowie Jotunów, którzy są po prostu tutejszą wersją nordyckiego panteonu. To mroczni i nieobliczalni bogowie, których wyznaje się z powodu strachu, jaki się do nich odczuwa, a nie z powodu miłości. Orki, które właśnie odzyskały wolność, najczęściej ich wyznają, bo jakby nie patrzeć, związane jest to z ich przeszłością i dziedzictwem. Trochę inaczej wygląda natomiast sprawa z krasnoludami. Oni bowiem nie wyznają żadnych bóstw, ale za to oddają cześć swoim poległym, zmarłym przodkom. Związane jest to trochę z legendami mówiącymi o tym, że byli kiedyś ulubieńcami mrocznych bóstw, o których już wspomniałem, ale za swoją arogancję i chęć dorównania bogom zostali ukarani. Gromnir, ten najważniejszy bóg tego panteonu, odebrał im piękno, wzrost, rzucił im chęć zdobywania bogactwa znajdującego się w ziemi, by już nigdy nie spojrzeli łakomym wzrokiem w kierunku niebos. Krasnoludy z tego też powodu odrzuciły wszelką wiarę w bóstwa i zaczęli honorować tylko swoich przodków, którzy odeszli z tego świata.
Jest też trochę o kultach mniejszych bóstw oraz o szaleńcach, którzy wyznają władcę demonów. Do tego też są zasady dla świętych miejsc poszczególnych religii, trochę czarów i relikwii, a dla mistrza gry wrzucono też krótką przygodę, którą może poprowadzić. Jeżeli chodzi o mechaniczne mięso, jest to o tyle ciekawy dodatek, że skupia się on na nowych ścieżkach dla nowicjusza, kiedy to większość innych dodatków wprowadza ścieżki eksperckie i mistrzowskie. Jest to spowodowane tym, że każda religia ma swój własny wariant kapłana teraz, skupiający się na najważniejszych aspektach danego bóstwa. Jak widać, to dwa bardzo ciekawe dodatki, które niewątpliwie zwiększą frajdę z grania i prowadzenia już tak ciekawej gry, jaką jest Cień Władcy Demonów. Przypominam, te dwa dodatki zostały ufundowane, co oznacza, że otrzymacie je za darmo, niezależnie od tego, na jaki próg wsparcia się zdecydujecie. My zobaczymy się w tym cyklu jeszcze raz, kiedy przedstawię kolejne dwa dodatki, które czekają na odblokowanie. Natomiast kiedy ląduje ten film na kanale, to już właściwie już ostatnia szansa, by wesprzeć grę. Ja dziękuję za to spotkanie i do usłyszenia, do zobaczenia.